Mała podpowiedź. To miejsce słynie z tego, że jest tutaj wspaniała górka, z której roztaczają się widoki na całą Warszawę, między innymi na centrum. Wiecie już, gdzie jesteśmy? Park Szczęśliwicki oprócz wspaniałej górki słynie również z uroczego jeziorka. Jak tak patrzę na tę wodę, to mam ochotę aż pomorsować. A jeżeli chcesz dostać się do centrum, to wystarczy, że wsiądziesz do tego tramwaju i w 15 minut jesteś przy samym dworcu centralnym. No dobra, sprzedałem Wam okolice, czas sprzedać Wam to mieszkanie. Wejdźmy do środka. Jesteśmy w ponad 35-metrowym mieszkaniu. Normalnie to rozmiar dla kawalerki. A tutaj za tą ścianą mieści się dodatkowa sypialnia. Pewnie zastanawiacie się, przy takim metrażu na pewno te pokoje są małe. Ależ nie, ta sypialnia jest naprawdę spora. Podobnie jak ten salon. Bardzo ustawny. Mieści się tutaj dosłownie wszystko. A co znajduje się za ścianą za mną? Znajduje się kuchnia osobna. Jeżeli chcesz wynajmować to mieszkanie, układ idealny. Ale jeżeli chciałbyś zmienić ten układ i usunąć tę ścianę, żeby otworzyć tę przestrzeń, jest to jak najbardziej możliwe. Pomimo tego, że znajdujemy się w idealnym punkcie komunikacyjnym w pobliżu i tramwajów, i autobusów, to za oknem mamy spokojne podwórko. Często w budynkach z tych lat łazienki są tak małe, że nie można się nawet obrócić. A tutaj idealny rozmiar. Jeżeli nie pasuje Ci wanna, zmieści się także duży prysznic. Napisz komentarz, a otrzymasz ofertę i wszystkie informacje.